Historia rzeczywiście zaczęła się ponad dziesięć lat temu, kiedy wyszłam z propozycją do nauczycielek moich koleżanek z nauczania początkowego wtedy jeszcze, żeby wspólną imprezę zrobić mikołajkowo-sportowo wspólnie z nauczycielami wychowania fizycznego. Pomysł się spodobał, natomiast całą koncepcję, jak to ma wyglądać, scenariusz zaproponowali nauczyciele wychowania fizycznego. I pierwsza impreza była hitem. Wszyscy byliśmy w czapkach mikołajkowych, stwierdziliśmy, że to jest tak piękne i, i tak integrujące, że zaczęliśmy zapraszać również dzieci z przedszkoli okolicznych. I od kilku lat przychodzą również dzieci z przedszkola. E, wszystkie dzieci uczestniczą w imprezach. Nie jest to na zasadzie i rywalizacji, tylko bycia razem. Wszystkie dzieci, wszystkie dostają od Mikołaja upominki i uważamy, że to jest jedna z takich ważniejszych imprez środowiskowych dla małych dzieci tutaj w naszym rejonie, w rejonie mojej szkoły.
Dzieci, powiedzcie mi, przyszedł dzisiaj do was święty Mikołaj?
Tak!
No to wnioskuję, że byłyście grzeczne.
Tak!
Widziałyście tego świętego Mikołaja dzisiaj, czy nie widziałyście?
Ja nie! Nie! Tam jest! Tam!
Co wam przyniósł święty Mikołaj?
Kucyka pony. Yy, bilet do Cinema City na Strażnicy Marzeń.
Kucyk pony i lalka z koniem.
I mnóstwo pewnie słodyczy do tego, co?
Tak! Ja nie dostałem słodycza, tylko to jedno.
I jeszcze kalendarz! I jeszcze kalendarz!
My tutaj od wielu, wielu lat, jak tylko szkoła organizuje tę imprezę, zawsze bierzemy udział. Dzieci świetnie się bawią, rozwijają się fizycznie, przygotowują się do różnych rywalizacji sportowych. Także jak najbardziej e, takie uczestnictwo w takiej formie e, sportowej jest na plus.
No i to ta taka integracja, zarazem przygotowanie przejścia dzieci z przedszkola do szkoły.
Oczywiście zapoznają się z budynkiem, tutaj z osobami, już wiedzą, że tutaj w przyszłości będą chodzić od pierwszej klasy. Także chętnie bardzo brały tutaj udział i chętnie chciały przyjść.
Starsze dzieci, już prawie młodzież świętego Mikołaja widuje nocami, jak się wkrada do domu, czy nie?
Czasami.
Eee, znaczy nie. Nie.
Może już powinienem wam zadać pytanie, czy wierzycie w świętego Mikołaja?
Nie. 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 Ja wierzę.
Ale pomóc mu każdego roku można, prawda?
Tak. Tak. No fajnie, no dla dzieci, dzieci się na pewno cieszą. Dzisiaj jeszcze tańczyłyśmy tutaj, więc tak no, dla nas też jakieś oceny dostaniemy.
No i przede wszystkim zwolnienie z lekcji, co?
Tak, tak, <laughs> właśnie.
Myślę, że to bardzo dobry pomysł, żebym tu przyjeżdżał co roku i tak jakby rozbawiał te dzieci, tańczył z nimi, bawił się z nimi.
Mikołaju, dzieci w tym roku były grzeczne?
Niektóre. Choć bywały też takie mniej grzeczne, można tak powiedzieć.
A rodzice byli grzeczni?
No to już bym się zastanawiał.
Dzieci się bawią, wspaniała zabawa dla wszystkich, bardzo mi, nam się podoba.
Dobrze, że łączy się święto ze sportem.
Tak, bardzo fajnie, bardzo fajnie jest urządzone tu i bardzo ładna sala.